Witajcie drodzy słuchacze. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnej historii kryminalnej. Jednocześnie chciałbym zachęcić Was do kliknięcia subskrypcji mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę. Zajmuje to tylko chwilę, a dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami oraz przyczynicie się do rozwoju mojego kanału. Dziękuję. Dąbrówka to niewielka wieś położona w województwie kujawsko-pomorskim, w powiecie sępoleńskim, w gminie Kamień Krajeński. Liczy nieco ponad siedmiuset mieszkańców. To tutaj mieszkała dwudziestodwuletnia Milena, trzydziestodwuletni Artur i trzydziestosześcioletni Krzysztof. Mieszkali tu od urodzenia. Krzysztofa i Artura dzieliła nieduża różnica wieku. Znali się bardziej z widzenia, nie utrzymywali oni ze sobą jakichś relacji koleżeńskich. Nigdy nie było między nimi żadnych sporów. W tej małej miejscowości mężczyźni mieszkali blisko siebie, więc można też powiedzieć, że zawsze mieli jakieś wspólne tematy do rozmowy. Zaś dwudziestodwuletnia Milena była ładną i miłą kobietą. Wzbudzała więc spore zainteresowanie. Urocza dwudziestodwulatka spodobała się również Arturowi i Krzysztofowi. Pojawiała się na różnych imprezach czy urodzinach, zawsze miała powodzenie u mężczyzn. Z czasem poznała również Krzysztofa. Trzydziestosześciolatek wówczas wiódł stabilne życie. Miał dobrą pracę, dobrze się ubierał. Choć niektórzy mieszkańcy tej wsi twierdzili, że mężczyzna był trochę specyficzny. Pojawiały się plotki, że chciał założyć sektę. Poza tym nigdy nie chodził do kościoła, nawet wtedy, gdy ślubowała jego siostra. Mężczyzna z czasem zaczął coraz bardziej starać się o względy młodej kobiety. Różnica wieku między nimi wynosiła czternaście lat. Jednak to w niczym nie przeszkadzało Krzysztofowi. Z każdym dniem coraz bardziej zakochiwał się w Milenie. Mężczyzna snuł wspólne plany na przyszłość. Jednak to wszystko było tylko w jego głowie. Milena nie odwzajemniała tych uczuć. Zdawała sobie sprawę, że Krzysztofowi bardzo zależy, jednak nie chciała wchodzić z nim w jakieś głębsze relacje. Mimo to mężczyzna był bardzo uparty i naiwnie wierzył w to, że kiedyś to się zmieni. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku Milena wybrała się na urodziny do koleżanki. Podczas zabawy podszedł do niej Artur. Mężczyzna wówczas poprosił ją do tańca. Dwudziestodwulatka chętnie przystała na jego prośbę. Już po kilku minutach widać było, że wspólnie dobrze się bawią. Uroczej Milenie Artur bardzo szybko przypadł do gustu. Niedługo potem zaczęli się spotykać. Młodej kobiecie Artur imponował pod wieloma względami, między innymi, że był czuły wobec niej, jak i wobec swojej siedmioletniej córeczki. Mężczyzna wychowywał ją samotnie.
Ogólnie w tej niewielkiej wsi ludzie postrzegali Artura jako dobrego człowieka. Wiadomo, że trzydziestodwulatek, gdy skończył studia, postanowił wrócić do Dąbrówki. Odkąd zaczął spotykać się z Mileną, stał się bardziej szczęśliwy. Działało to również w drugą stronę. Milena odwzajemniała jego uczucia. Niedługo już wszyscy w okolicy wiedzieli, że Milena jest w związku z Arturem. Wiele osób trzymało za nich kciuki. Widać było, że pasują do siebie. Młoda kobieta miała w planach pozostać w rodzinnej miejscowości. Z czasem zaczęli mieć wspólne plany na przyszłość. Po kilku miesiącach związku Artur postanowił oświadczyć się Milenie. Dwudziestodwulatka bez wahania powiedziała tak i praktycznie od razu zaczęli planować swój najważniejszy dzień w życiu. Ślub miał odbyć się w lato. Do tego czasu było jeszcze kilka miesięcy. Zarówno rodzina, znajomi, jak i sąsiedzi bardzo cieszyli się, że już niedługo będą mogli wspólnie bawić się na weselu zakochanej pary. Jednak związek ten, a tym bardziej ślub, nie podobał się pewnej osobie. Był to wcześniej wspomniany trzydziestosześcioletni Krzysztof. Mężczyzna nieudolnie wierzył w to, że Milena i tak wybierze właśnie jego. Liczył się tylko z własnymi uczuciami. Nie potrafił wytłumaczyć sobie tego, że dziewczyna po prostu go nie kocha. Trzydziestosześciolatek mieszkał naprzeciwko Mileny. Bardzo często podglądał ją przez okno. Pewnego dnia postanowił kupić kamerę i lornetkę. Gdy wrócił ze sklepu, od razu w mieszkaniu ustawił kamerę tak, aby nagrywała to, co dzieje się w pokoju młodej kobiety. I tutaj chciałbym dodać, że Milena w dwa tysiące dziewiętnastym roku spotykała się najpierw z dwudziestodwuletnim Przemysławem. Spotykali się oni przez kilka miesięcy. Dziewczyna już wtedy miała problemy z Krzysztofem. Gdy Przemek przychodził do niej, wówczas dziewczyna dostawała dziwne wiadomości S M S od Krzysztofa. Trzydziestosześciolatek za wszelką cenę próbował udowodnić, że to on jest warty uwagi. Wówczas też zdarzało się, że mężczyzna przychodził pod jej dom. Wtedy reagowali jej rodzice. Prosili go, aby dał jej spokój. Milena po kilku miesiącach przestała spotykać się z Przemkiem. Pomimo tego, że była sama, nie miała zamiaru być z Krzysztofem. Wtedy dziewczyna spędzała miło czas ze znajomymi. W tamtym momencie Krzysztof naiwnie wierzył w to, że Milena będzie jego dziewczyną. Lecz tak się nie stało i po jakimś czasie dwudziestodwulatka poznała wcześniej wspomnianego Artura. To z całą pewnością rozwścieczyło jeszcze bardziej Krzysztofa. Mężczyzna nadal potajemnie obserwował parę. Jego obsesja na punkcie Mileny nie ustąpiła. Wręcz przeciwnie, nasilała się z każdym dniem. Śmiało można też dodać, że czuł nienawiść wobec partnera dwudziestodwulatki. Rozmyślał, w jaki sposób zastraszyć Artura. Miał nadzieję, że i tym razem związek ten nie przetrwa. Jednak w tej niewielkiej wsi wiele osób opowiadało, że Milena i Artur tworzą idealną parę. Mężczyzna nie mógł tego słuchać. Gdy dowiedział się, że Artur oświadczył się Milenie, mężczyzna wpadł w furię.
Lecz nikt nie przypuszczał wówczas, że Krzysztof ma w głowie brutalny plan. Trzydziestosześciolatek próbował namówić swojego znajomego Pawła, aby ten pozbył się Artura. I tutaj chciałbym dodać, że już kilka miesięcy wcześniej doszło do podobnej sytuacji, gdzie Krzysztof na tych samych zasadach namawiał Pawła, aby pozbył się dwudziestodwuletniego Przemysława. Mężczyzna w zamian miał dostać sporą sumę pieniędzy. Kwota ta łącznie miała wynosić sto dwadzieścia tysięcy złotych. Krzysztofowi po części udało się namówić Pawła. Przekazał mu nawet zaliczkę. Lecz na tym się skończyło. Paweł i tym razem nie zamierzał spełnić oczekiwań trzydziestosześciolatka. Bardziej chciał wyciągnąć od niego pieniądze, ale po części też czuł się zobowiązany w tej sytuacji. Z pewnością nikt wtedy nie spodziewał się, że Krzysztof ma tak okrutne zamiary. Zapewne wtedy kierowała nim nienawiść. Jego obsesja trwała w nieskończoność. Za wszelką cenę chciał pomścić swoje odrzucenie. W tamtym czasie Artur i Milena mieli konkretne plany co do organizacji wesela, lecz pewnego dnia doszło do dziwnej sytuacji. Artur zauważył, że w jego samochodzie nie ma tablicy rejestracyjnej. Nie był wtedy pewny, czy ją zgubił, czy ktoś ją ukradł. Wraz z Mileną postanowił więc zamieścić ogłoszenie w internecie. Po niedługim czasie jakiś mężczyzna zadzwonił pod podany numer i oznajmił, że odnalazł tablicę. Artur niezwłocznie umówił się na spotkanie i pojechał pod wskazane miejsce. Na miejscu nie było zabudowań. Obok był las. Nagle obok Artura pojawiło się trzech mężczyzn. Mieli na głowie kominiarki. Trzydziestodwulatek nie miał szans na ucieczkę. Mężczyźni otoczyli go i zaczęli mu grozić. Mieli przy sobie gaz pieprzowy i pałkę teleskopową. W pewnym momencie rzucili się na bezbronnego Artura i zaczęli układać go ciosami. Jednak w pewnej chwili trzydziestodwulatek wyrwał się sprawcom i uciekł stamtąd. Artur na szczęście nie odniósł poważnych obrażeń, niemniej jednak sprawę natychmiast zgłosił na policję. Wtedy też nie zdawał sobie sprawy, że za tym wszystkim stoi jego sąsiad Krzysztof. Trzydziestosześciolatek tym razem zdołał namówić do pobicia swojego znajomego Pawła. Zresztą, jak wcześniej wspomniałem, mężczyzna ten przyjął od niego sporą sumę pieniędzy. Nakłonił również Artura i Krystiana. Ci dwaj otrzymali od niego po pięć tysięcy złotych. Niewiadomym jest, co mogłoby się wydarzyć, gdyby trzydziestodwuletni Artur nie uciekł z miejsca pobicia. Z całą pewnością ta sytuacja zaniepokoiła Artura, jak i jego wybrankę Milenę. Następnego dnia, a dokładnie trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, w domu rodzinnym Mileny organizowane były urodziny jej brata. W godzinach wieczornych dołączył tam Artur. Z czasem robiło się już późno. Mężczyzna zdecydował się wrócić do domu, który był nieopodal. Pożegnał się więc ze wszystkimi. Porozmawiał jeszcze chwilę z Mileną. Następnie wsiadł do auta i odjechał.
Do pokonania miał bardzo krótki odcinek drogi, było to sto metrów. Mężczyzna po chwili podjechał pod bramę obok swojego domu. Następnie wysiadł, aby ją otworzyć. W tym momencie zauważył swojego sąsiada Krzysztofa. Lecz nie obawiał się go. Był przekonany, że nie zrobi mu krzywdy. Wiadomo, że doszło pomiędzy nimi do jakiejś rozmowy. Po niedługim czasie Krzysztof wyciągnął nóż i zaatakował przerażonego Artura. Trzydziestosześciolatek wpadł w furię i bez opamiętania tym narzędziem zaczął zadawać ciosy w okolice szyi Artura. Niestety już po chwili trzydziestodwulatek leżał nieprzytomny w kałuży krwi. Wtedy też Krzysztof natychmiast zbiegł z miejsca zdarzenia. Następnego dnia około godziny ósmej ciało trzydziestodwuletniego Artura zauważył jego ojciec. Z całą pewnością ciężko jest sobie wyobrazić taką sytuację. Niepotrzebna nienawiść do drugiej osoby wyrządziła nieokreśloną krzywdę jego bliskim i wielu innym osobom. Na miejsce zostały wezwane służby. Praktycznie od razu pojawiła się siostra ofiary. W niedługim czasie pojawił się również Krzysztof. Składał on kondolencje jego rodzinie. Głośno mówił, co by zrobił mordercy, gdyby go złapał. Te zdarzenie bardzo wstrząsnęło mieszkańcami tej niewielkiej wsi. Mężczyzna osierocił siedmioletnią córeczkę. Milena zaś w jednej chwili straciła miłość swojego życia. Zarówno służby, bliscy, znajomi, jak i mieszkańcy Dąbrówki pragnęli jak najszybszego rozwiązania sprawy. Każdy chciał jak najszybciej poznać sprawcę tego nieludzkiego czynu. Funkcjonariusze od razu wzięli się do pracy. Technicy wiele godzin na miejscu badali ślady. Niestety nie było żadnych świadków. Policja z Bydgoszczy oraz Tucholi natychmiast rozpoczęła śledztwo. Praktycznie od razu na ich celowniku pojawił się Krzysztof S. Funkcjonariusze przeanalizowali poprzednie dni życia Artura i szybko ustalili, kim byli trzej mężczyźni, którzy dwa dni wcześniej pobili trzydziestodwulatka. Długo nie trzeba było czekać. Już po kilkunastu godzinach ustalono, że pobicie te zlecił im trzydziestosześciolatek z Dąbrówki. Mężczyźni trafili do tymczasowego aresztu. Wówczas Krzysztof stał się głównym podejrzanym. Służby natychmiast pojechały do trzydziestosześciolatka. Na miejscu mężczyzna nie stawiał żadnych oporów. Został zatrzymany. Wiele dowodów wskazywało, że to on jest winny. Podczas przesłuchania w prokuraturze trzydziestosześciolatek przyznał się do zarzucanego mu czynu oraz do tego, że zlecił pobicie trzydziestodwulatka. Przyznał się również do tego, że odpłatnie nakłaniał Pawła do zabicia Artura i Przemysława. Sprawca nie próbował czegoś zatuszować, wszystko dokładnie wyjaśnił. Mówił też, że zrobił to z zazdrości o kobietę. Służby w jego mieszkaniu zabezpieczyły kamerę oraz wiele innych rzeczy, które mogłyby przyczynić się jako materiał dowodowy w sprawie.
Prokuratura rejonowa w Tucholi bardzo szybko skierowała do sądu akt oskarżenia. Oskarżyciele żądali dożywocia oraz wypłacenia odszkodowania rodzinie ofiary. Praktycznie od razu zabezpieczono pieniądze oraz majątek sprawcy. Łącznie było to około sześćset tysięcy złotych. Mniej więcej w tym czasie sekcja wykazała, że mężczyźnie zadano wiele ran kłutociętych, najwięcej w obrębie szyi ofiary. Bezpośrednią przyczyną zgonu było wykrwawienie. Ustalono, że narzędzie, którym posłużył się sprawca, był nóż. Trzydziestosześciolatek niczemu nie zaprzeczył i zgadzał się ze wszystkimi ustaleniami. Na polecenie prokuratury Krzysztof miał być przez dłuższy czas obserwowany przez psychiatrów. I tak po dłuższej przerwie obserwacji ustalono, że mężczyzna ten podczas popełnianego czynu był w pełni poczytalny. Nie stwierdzono również żadnej choroby psychicznej. W dalszym śledztwie oskarżono również Jakuba, Joannę i Violettę. Osoby te miały namawiać Pawła, Artura i Krystiana do tego, aby zrobili krzywdę trzydziestodwuletniemu Arturowi. Ostatecznie dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Sądzie Okręgowym w Bydgoszczy zapadło aż siedem wyroków w tej okrutnej sprawie. Sąd uznał Krzysztofa S. winnym zarzucanych mu w akcie oskarżenia czynów. Mężczyzna odpowiedział za nakłanianie do usiłowania zabójstwa. Wymierzono mu za to karę ośmiu lat pozbawienia wolności. Natomiast za czyn zabójstwa wymierzono mu karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. W efekcie zastosowano wobec niego karę łączną, która wyniosła dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Sąd zaznaczył, że trzydziestosześciolatek będzie mógł starać się o warunkowe przedterminowe zwolnienie nie wcześniej niż po dwudziestu latach odbycia kary. I tutaj chciałbym przytoczyć słowa sędziego. Biegli psychiatrzy, a przede wszystkim psycholog, rozpoznali u niego tak zwaną osobowość narcystyczną i między innymi nie znosi odrzucenia, ma wielkie poczucie własnej wartości. I to wielkie poczucie własnej wartości nie pozwoliło oskarżonemu zrozumieć, dlaczego kobieta, w której się zakochał, tak naprawdę go odrzuca. I to spowodowało, że u oskarżonego powstała nienawiść. Nienawiść nie do tej kobiety, którą cały czas darzył atencją, a do mężczyzny, który z tą kobietą się związał. Sędzia wspomniał również o tym, że ofiarą był jego sąsiad, z którym Krzysztof znał się już od lat dzieciństwa. Mówił również o tym, że oskarżony przygotował się do tego czynu. Między innymi przygotował ubrania, narzędzie zbrodni oraz wynajął samochód. Znał dobrze rozkład dnia Artura. Wiedział, jakim autem się porusza i w jakim miejscu mieszka. Trzydziestosześciolatek świadomie i dokładnie zaplanował ten czyn.
Sędzia odniósł się również do kary, którą wnioskował prokurator i oskarżyciele posiłkowi. Żądali oni kary dożywotniego pozbawienia wolności, lecz według sądu dożywocie jest karą nadzwyczajną. Na korzyść oskarżonego przemawiało to, że od początku współpracował ze służbami. Przyznał się również do zarzucanych mu czynów, a także po części wyraził skruchę. I tutaj chciałbym przytoczyć ponownie słowa sędziego. Oskarżony Krzysztof S. nie jest osobą zdemoralizowaną. Nigdy nie był karany i nie wszedł w konflikt z prawem. Wcześniej był zwykłym obywatelem. Kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności jest zdaniem sądu karą adekwatną i sprawiedliwą. Ponadto sąd nakazał oskarżonemu zapłatę zadośćuczynienia za wyrządzone krzywdy ojcu ofiary w kwocie pięciuset tysięcy złotych, a także nieletniej córce Artura w kwocie również pięciuset tysięcy złotych oraz jego siostrze w kwocie dwustu tysięcy złotych. Tak jak wcześniej wspomniałem, pod koniec procesu Krzysztof wyraził skruchę i przeprosił rodzinę ofiary. Jednak podczas ogłaszania wyroku nie było go na sali, ponieważ tego nie chciał. Natomiast oskarżonego Pawła w sprawie pobicia sąd uznał winnym popełnionego czynu i zastosował karę jednego roku i sześciu miesięcy bezwzględnego pozbawienia wolności. Sąd zaznaczył również, że kwota stu tysięcy złotych, którą otrzymał Paweł od Krzysztofa za zlecenie zabójstwa, przekazane ma być na rzecz Skarbu Państwa. Sąd wyjaśnił też, że Paweł nigdy nie miał zamiaru wykonania tych zleceń. Jedyne, co im kierowało, to chciwość i chęć szybkiego zysku. W przypadku Artura i Krystiana sąd wymierzył im karę po dziesięć miesięcy pozbawienia wolności, w zawieszeniu na dwa lata. Mają również kwotę pięciu tysięcy złotych, którą otrzymali za pobicie, przekazać na rzecz Skarbu Państwa. Jeżeli chodzi o pozostałych oskarżonych, czyli Jakub, Joanna i Wioletta, zostali oni uznani winnymi pomocnictwa w pobiciu. Sąd wobec Jakuba wymierzył karę ośmiu miesięcy pozbawienia wolności, zaś wobec Joanny i Wioletty sześciu miesięcy w zawieszeniu na dwa lata. Dodatkowo każdy z oskarżonych ma zapłacić grzywny w kwocie od dwóch do czterech tysięcy oraz solidarnie pokryć koszty procesu. To już wszystko na dziś, co dla Was przygotowałem. Osobiście wydaje mi się, że w tym wszystkim najgorsza jest po prostu strata ukochanej osoby. Ciężko ocenić mi jest samego Krzysztofa. Mężczyzna był trzeźwy i świadomy swojego czynu. Najważniejsze, że trafił za kraty. Najbardziej w tym wszystkim współczuję córce Artura. Mam nadzieję, że dziewczynka wyrośnie na mądrą i rozsądną kobietę, a w życiu będzie starać się otaczać samymi dobrymi ludźmi. Życzę jej po prostu wszystkiego dobrego.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Jeżeli Wam się spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji. Życzę Wam miłego dnia bądź miłego wieczoru. Pozdrawiam. Do usłyszenia.